Siema, jeśli lubisz sportowe auta, to na pewno kojarzysz ten dźwięk. Mówiąc ten dźwięk, miałem na myśli to charakterystyczne pierdnięcie przy zmianie biegu. A bierze się ono stąd, że to Audi przy zmianie biegu ma na chwilę wyłączony zapłon i nie ma to wpływu na podawanie paliwa do komory spalania, czyli paliwo jest dalej podawane do komory spalania, zapłon jest po chwili uruchamiany, a to rozgrzane paliwo trafia do układu wydechowego, który jest rozgrzany i wybucha, tworząc ten charakterystyczny, zajebisty dźwięk. To pierdzenie ma jednak swój cel. W tym aucie jest S-TRONIC, czyli takie lepsze DSG, a jeśli nie wiesz, co to jest DSG, to jest zajebiście szybka dwusprzęgłowa skrzynia automatyczna, która zmienia biegi w 8 milisekund. Generalnie w każdym automacie masz wciśnięty cały czas gaz. I w momencie zmiany biegu, a silnik wchodziłby na obroty, jeśli nie byłoby tego pierdzenia, i skrzynia zmieniałaby bieg i by cię szarpło do tyłu. Tak właśnie. To się dzieje, jak w manualu sobie puścisz sprzęgło za szybko, to też się tak szarpnie. To tak samo by to wyglądało w tym DSG czy S-Tronicu, jakbyś.